Elon wszystkim! Przypominam, że możemy już odebrać kolejną część naszego airdropa od Dogechain. Tutaj jest kilka zmian, ja nagram o tym film trochę w późniejszym czasie, ale ogólnie mieliśmy to odbierać przez 12 czy 24 miesiące. Jednak oni spalili tutaj tokeny, no i będziemy odbierać te airdropy przez najbliższe 6 miesięcy. Tak jak widzicie, ja dostałem najpierw ileś tam tych tokenów. Pierwszy airdrop to był, pierwszy kolejny airdrop następnego miesiąca to był 3937. Powinienem dostać tyle samo, ale jak widać oni spalili, zmniejszyli ilość tych tokenów i dają nam tylko w tym momencie 1196 tokenów, jeśli mieliście te same liczby co ja. Mamy na to 6 dni i 10 godzin. Wrzucam Wam info już dzisiaj, także nie zapomnijcie tego zrobić. Macie na to 6 dni. Pozdrawiam.